Ten chłopiec pokonywał codziennie ponad tysiąc kilometrów, aby dotrzeć z domu do szkoły. Zawsze przybywał dokładnie na czas, ale po wielu godzinach nauki zwykle zasypiał, ponieważ nie jadł śniadania ani nie zabierał ze sobą drugiego śniadania. Gdy nauczyciel wychowania fizycznego zauważył jego zmęczenie i głód, wezwał go i zaproponował mu wyzwanie. Jeśli uda mu się pokonać najszybszego ucznia w szkole, da mu wszystkie swoje jedzenie. Chłopiec biegł z taką siłą, że z łatwością prześcignął swojego rywala. Zaskoczony jego talentem, nauczyciel postanowił wdrożyć dyscyplinę i trening. Chłopiec zaczął gromadzić trofea w każdej konkurencji. Jednak gdy nadeszły światowe igrzyska, chłopca ogarnął strach spowodowany ogromną presją wszystkich. Zniechęcony, wycofał się do szatni, nie wiedząc, jak ma iść dalej, aż pojawiła się jego matka i dodała mu otuchy słowami wsparcia. Z odnowioną pewnością siebie wrócił na tor. Biegł, pokazując swój pełny potencjał i w końcu zdobył złoty medal światowych Igrzysk Olimpijskich, pozostawiając wszystkich rywali daleko w tyle i konsolidując swoją pozycję jako najszybszy człowiek na planecie, niemożliwy do pokonania.